Syn Clintona, który polska publiczność doskonale pamięta, jego zwycięstwo pod Dirkiem Dersmanem na, podczas konkursu Grand Prix w poznańskich zawodach. Clinton poprzez ogiera Corrado reprezentuje ród ogiera Cor de la Brie. Eldorado został wybrany na ogiera czołowego Team Niehoff, między innymi także dlatego, że pochodzi od matki sprawdzonej w konkursach skoków na poziomie międzynarodowego Grand Prix. Jest to klacz Bijou Orai po ogierze Toulon. Także ten syn Heartbreakera miał karierę sportową na poziomie międzynarodowego Grand Prix.
All night, all alone, waiting by the phone, and then she calls, and baby, I, I hope you work it out. Forgive and just about forget, and take her on her first date again. And when you lean in for a kiss, I hope you're all feeling sparks by the end of the drive. I hope you know she's the one by the end of the night. I hope you never ever felt more free. Tell your friends that you're so happy. I hope she comes along and wrecks every one of your plans. I hope it's your last.